Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam na odcinek. W tym odcinku wydrapię sobie takie zdrapeczki, no, które już męczę jakiś czas, mają dogrywkę. Nic z nich nie znalazłam, no albo niewiele. I to jest ten klub milionerów. Teraz mam już po dwie sztuki, 6 i 11, bo wszystko pomiędzy było puste i przegrane. I jeszcze przed były przegrane, ale to już wiecie, jeżeli śledzicie te drapingi moje. A jak nie, to można sobie zobaczyć, co tam było wcześniej. O, mam jeszcze szmaragdowe dolary. I tak, są dwa króle. A dlaczego dwa? Bo jeden król to jest nowa paczka ze sklepu, a drugi król to jest król z kiosku. I zobaczcie, jakie śmieszne numery paczek, jeden po drugim. Więc są dwie sztuki. A oprócz tego tutaj jakieś mniejsze zdrapeczki, od których sobie zacznę. Teraz jest trochę ciemno, więc jest światło, jest lampka, no i trochę cienie będą padać, no ale trudno. Takie życie. Teraz zimą tak szybko się będzie ciemno robić. No dobra, ale drapię. A właśnie, zapomniałam powiedzieć, teraz nie będzie zera, bo drapałam super linię i tutaj jest, to jest pewniaczek numer 33, bo ułożyły mi się dwie wygrywające linie. I może od tego sobie zaczniemy, bo tutaj już tylko wygrana. Tak, jeszcze powiększę, bo może być słabo widać. Numer 33, szczęśliwy. I tak, dwie linie, a pod pierwszą kryje się tyryry, piąteczka, a pod drugą też piąteczka, czyli dycha jest, fajnie. Więcej niż zwrocik, kontrolne. To R, już coś jest. Nie będzie na pusto, nie będzie zera. Ok, to sobie idzie na bok. No to co teraz? A jeszcze mam jednego lotka, no bo miałam jeszcze złotówkę z wymianki jakiejś tam. Mówię, dobra, to lotka wzięłam. Ja tego słonika nigdy w życiu nie znalazłam. Jak była premiera tych nowych lotków, no to wzięłam kilka słoni i nic nie trafiłam. No, normalnie niemożliwy w moim przypadku. <laughs> Tak, tutaj szukamy tego słonika. Dobra, 84 numer. Co tutaj się kryje? Podkowa.
Liść, ananas i piłka, no czyli w dalszym ciągu wszystko przede mną, słonika nie znalazłam. O, tutaj wygrana była 2 złote, no, ale nie dla mnie. Ok. I co dalej? No to może, o, mam jeszcze tą szczęśliwą liczbę 13. Wow, i z numerem 13, w której będę szukać trzynastki. To jest z kiosku, dalej ją męczę. Miałam tylko jeden zwrot, no niedługo się skończą wszystkie trzynastki tam. I dobra, sprawdzamy. Jeszcze trochę powiększę. Szukam tej trzynastki w trzynastce. Ok. A mam czwórkę, potem 3, 31, zły znak, 6, dalej 2, 24, 18, 27, już tak przeskoczyło, 28, na koniec 16. No i znowu jej nie było. Tej trzynastki, kontrolne są różne. No dobra, tak, tu będą pustaki. O, słonika wyrzuciłam już przez przypadek. Dobra. Tak. Okej, idzie sobie do pustaków. I co dalej? Dalej z tych malutkich mam jeszcze super siódemkę z numerem 15. Ja tej siódemki też jeszcze nie znalazłam. <laughs> Dobra, no to szukam. Może tym razem. A mam dwójkę, coś tam nadrapałam niechcący, trójkę, piątkę, ósemkę, dziewiątkę, ale jest siódemka. No proszę, pierwszy raz ją widzę i na koniec czwórka. No fajnie, numer 15. To już któraś z kolei, akurat ze sklepu, z kiosku się poddałam, tam nic nie znalazłam. No dobra, ale jest wygrana. Tu się kryje 2 złote. Bo tutaj zobaczyłam jakieś Q. No ciekawe, kontrolne na 2 złote. No ale jest, nie idzie do kosza. Idzie do wygranych, siódemka. Ok. No dobra, przynajmniej to jest zaliczone. To co robimy teraz? Ach, mam tak po dwie.
A szmaragdowe dolary to jest jedna. I to jest z numerem 17. Tutaj ok, miałam jakiś zwrocik w szóstce, miałam jeszcze jakiegoś pustaka w mniejszym numerku, to teraz wzięłam 17. Lubię ją. No dobra, powiększam i co tu szukam? Szukam szmaragdu albo podkowy, która mnoży. Szmaragd i podkowa. A zaczynam od tęczy, wiśnie, klucz, jabłko, motyl, ananas, korona, śliwka, garniec, winogrono, pik, biedronka, muszla, karo, kwiat, kier, dzwonek, banan, oj, przedostatnie, trefl i na koniec awokado. No niestety tym razem się nie udało w tej 17. Chciałam 16 albo 18, potem już powiedziałam, dobra, niech może być 17, a ta akurat była i się nie sprawdziła. Tutaj kontrolne różne. Ok, ostatnio jakoś te parzyste mi lepiej idą, a ja zawsze wolałam wybierać nieparzyste. Ok, no to dalej. Szmaragdy odpadły, a teraz mamy króle. Król tutaj też tak samo w szóstce był zwrocik. W jakimś mniejszym numerze miałam pustaka. Tu wzięłam jedenastkę z kiosku. Może tą jedenastką zacznę. Ok, tutaj wiecie, czego szukam oprócz liczb, korony albo pliku. A moje, troszeczkę jest ciemno, moje wygrywające liczby to 25, 29, 59, 54 i 35. Ok, 20, 30 i 50. Moje liczby to... Oj, takich małych to ja nie mam. Tak, 40 akurat nie mam. 39, też nie to. Oj, tutaj zgubiłam przód. Tak, 23 nie mam. 38, 55, no to jest już oboczek. Takich małych nie. 33, 17, 13. Ok. Dalej. 28, no to też jest obok. No to jest jedenastka, a ja miałam fajną jedenastkę, ale z innego miejsca. Tak. Tutaj. Ale zobaczcie, ta też jedenastka jest szczęśliwa. 54 i 54 jest wygrana. No to super, nawet nieźle sobie wybrałam. Pani tam wymieniała numerki, jakie miała. Usłyszałam 11, mówię okej. Tak. No to, ale dalej może coś jeszcze dali. 57 nie mam. Ostatni rządek, 43, nie mam czterdziestek, nie mam czterdziestek. 52 to też nie mam. 51 i na koniec, to tutaj jest 36, nie, kończę obokiem. Nie. Dobra, wyczyszczę trochę. Tak. No ale jest jedna wygrana, 54, 54. I sprawdzamy, co tutaj się kryje. Jeszcze nawet powiększę z tej okazji. I już patrzymy. Tutaj się kryje. O, jest 20 zł, czyli całkiem fajnie, no bo miałam już zwrocik. To teraz 20. Super. I jeszcze poszukam jakichś kontrolnych może. Zobaczę, co tutaj jest na 20. Jest H. Tak, na dyszkę miałam G. Jeszcze jedno H poproszę.
Nie chcę zrobić dziury. Oj. No ale chciałabym je znaleźć. No, jak się ich nie szuka, to się pojawiają. To jest jedna. O, jest druga tak blisko dali obok siebie. No dobra, ale to znaczy, że jest wygrana i dwie dyszki, więc super. Ok, idzie sobie do wygranych. I co dalej? No ciekawe, co na to drugi król. To jest numer 23, bo w sklepie mi dają teraz od końca, czyli to już jest trzecie podejście. Numer paczki o jeden większy. Ciekawa sprawa, że akurat tak im dali. No dobra, ale sprawdzam, jakie tutaj są wygrywające liczby. Tak. 27, 37, 38, 54 i 34. Ok, też takie wyższe, 20, 30 i 50. Dobra, a moje liczby to... Oj, zaczynam obokiem, no to symbol proszę. Oj, trzynastek nie mam takich małych. Czterdziestek nie mam. 32, takiej trzydziestki nie mam. Okej, dalej. No nie. Jeszcze jakaś trzydziestka, której nie mam. <laughs> Tak, mam trzy, ale nic się nie dopasowało, same oboki. O, jakaś trzydziestka kolejna, tej też nie mam? Nie, to mam. Patrzcie, jak fajnie. Jeden i drugi król. No, na tego już był czas, trzecia od tyłu. Fajnie, że nie musiałam sześciu wydrapać, no bo nieraz nawet więcej się zdarzało. 36 to już jest obok. Nie mam. 33 to jest też oboczek. O, to jak numer tamtej poprzedniej zdrapki. 59. Ciekawe, która zdrapka lepiej wypadnie. Tam są dwie dyszki, a tutaj jest też wygrana. Zobaczymy jaka. Nie mam czterdziestek. 58. Nie.
Tego też nie. 40 kolejna. 28 obok i na sam koniec, co tutaj jest? 22. No nie ma, trochę wyczyszczę, żeby poprawić widoczność, no ale jest wygrana. 38, 38. Super. I teraz sprawdzamy, która się okaże lepsza. Tamta jedenastka czy ta? Okej, jeszcze powiększa. Chwila prawdy. No tutaj jest tylko zwrocik. Tu jest dyszka, no ale fajnie, że jest. Jeszcze będę męczyć tą paczkę, nie wiem, może poproszę z drugiej strony. To dostanę jedynkę. <laughs> No, tutaj, dobra, fajnie, że jest. A jeszcze tam kontrolną znajdę. To już powinny być G, to jest jedna. Gdzie ta druga G? No dobra, chyba wierzę jej, <laughs> że mi dała wygraną. Zanim ja się doszukam. No patrzcie, ale uparte kontrolne. Chyba że już sobie zadrapałam gdzieś i jej nie widzę. Dobra. Chyba czas się poddać. Dobra, jeszcze chwileczkę. Dzięki za cierpliwość. Chciałabym jednak ją wyszukać. No nie. Nie, nie, nie. Może ich nie nadrukowali albo w jakimś dziwnym miejscu. No dobra. <laughs> Koniec, nie ma jej. Zaginiona kontrolna, ale G, no to tak. No to teraz Klub Milionerów, no to już naprawdę fajnie by było coś trafić, bo porażka, ile ja mam sztuk wydrapanych pustaków, to nawet mogę pokazać, bo mam je zaraz obok tutaj. Jedynki nie było w paczce, miałam dwójkę, trójkę, czwórka był zwrot, potem 7, 8, 9 i 10. Więc co miałam zrobić? Trzeba próbować dalej. 6, 11. Zaczynam od szóstki, bo mniej lubię szóstki chyba. Chociaż ostatnio szóstki i jedenastki nawet spoko. Wygrywające liczby tutaj to 14, 37, 22, 12, 43 i 44. Ok. Tak, 12, 14, 22. Wszystkiego po trochu. No, dobra, żeby nie przegapić teraz. No ciekawe jak ta szóstka, bo pominęłam piątkę. Może powinnam nie brać dalej ze środka, tylko iść po kolei. No dobra, teraz sprawdzamy już, przestaję gadać. Moje liczby. Nie mam niczego z zerem. 24, 42, ojej, obokiem. Jest! Szósteczka, ale widzicie, gdybym nie brała ze środka, bo już miałam tą czwórkę ze zwrotem i gdybym wzięła piątkę, szóstkę, bym się szybciej dokopała niż tą moją metodą, bo tutaj jest wygrana w szóstce już, czyli czwórka, potem szóstka, chyba że jeszcze piątka, która dalej tam leży. Ok, 22, 22, ale sprawdzam dalej. O, z zerem nic tutaj nie mam. No ale teraz już spoko, przynajmniej jest wygrana. 36, oboczek. To też oboczek. 41 brak i lusterko. 29, oczko. Trzynastka, no to jest tym razem pomiędzy. 19. Co dalej? Jakieś zera. 47 nie mam. Co tutaj jest? 45, no też niestety. Och, ile tych zer. <laughs> Wszystkie małe dostałam. 35, no nie. I ostatni rządek, czy coś jeszcze znajdę? Dziesiątki nie pamiętam, żebym miała. 26 też brak.
33, 17 i ostatnie, już mnie palce bolą. O, jeszcze jakieś małe dostałam na koniec, no dobra. Ale jest wygrana tutaj, numer 22, już w pierwszym rzędzie. I sprawdzamy, co w tej szósteczce się kryje za wygrana. Tak. Moment prawdy, tutaj jest 20 zł. <laughs> Czyli tak, zwrocik kolejny, czwórka i szóstka zwroty. A co myślicie jest w tej piątce? Czy jest pusta, czy może tam jest jakaś lepsza kwota? A przeskoczyłam ją. Brać czy nie brać? Czy trzy pod rząd byłyby wygrane? No nie wiem, w megaliniach tak miałam. Dobra, zobaczymy. Ok, fajnie, że jest ten zwrocik. No bo to zawsze można kupić coś innego za to. I kontrolne na zwrocik to są D. Gdzie jest trzecie D? O, tu. Ok. Zwroty. Ok, spoko. Dobra, coś tam się uzbiera. I teraz ostatnia zdrapeczka i też Klub Milionerów z jedenastką. No, jedenastki ostatnio lubię, chociaż no różnie się spisują, ale w niej teraz szansa jest kolejna. Czy z tej strony też się czegoś dokopałam, czy nie? Wygrywające liczby to 28, 22, o, ta 22 była szczęśliwa tam. 33, o, czwóreczka. Ok, tam miałam dużo takich małych. 24 i 26, no dobra. Czyli w tej zdrapce mam dużo dwudziestek, 22, 4, 6 i 8. Dobra, no to sprawdzamy. Moje liczby to... Gdzie są moje liczby? Tutaj. 37, nie, tu mam tylko 33 z trzydziestek. Tu mam czwórkę, a tutaj dostałam piątkę.
Nie ma, oj. Czyżby to był pustak? Tutaj nie mam nastek. Okej, dalej. 34 to jest też oboczek. 25. No tutaj mam dużo tych dwudziestek, ale akurat pomiędzy. 21, no nie, za nisko. 35, 17, to dalej. Co tutaj jest? O, 11, jak numer zdrapki. 36, no niestety. Szósteczka. 30, 43, no tutaj nie mam takich wysokich. Dalej, no jeszcze trzynastka się pojawiła. 2, 27, no jak przeskoczyli znowu. 14, 41 i ostatni rządek. Co tu się kryje? O, 42, nie mam czterdziestek. Nie ma. 23, no zobaczcie znowu, tak mi dali te liczby, że wszystko pomiędzy. Dalej 29. Ojej, i ostatnia szansa, tutaj jest 8, no, czyli ta jedenastka pustaczek. No szkoda. Kontrolne. Kontrolne D i J I. I tak. Teraz co z tym fantem zrobić, że to jest pustak? Ile tutaj było ich z tej strony? Ojejku. 7, 8, 9, 10, 11 chyba trzeba iść po dwunastkę, jak myślicie. Masakra, no już drogo mnie ta impreza kosztuje w klubie milionerów. Nawet tutaj głównej nie ma. Są jakieś tam mniejsze jeszcze wygrane. Nawet nie mam pojęcia, czy są te wyższe.
No dobra, pustak. Co zrobić? I teraz tak, podsumowanie. Podsumowanie tej części no nie jest najgorsze, mimo że nie było jakichś wyższych kwot. Tak, z pustaków, no to jeden klub milionerów, szmaragdowe dolary, szczęśliwa liczba, <laughs> chyba nieszczęśliwa i słonik ten się nie spisały. No ale te, które się spisały, może tutaj niczego nie urwały, ale za to coś tam jest z nich. Jest Klub Milionerów, który dał zwrocik w szóstce. Tak, jest ten król ze sklepu, który dał dychę. I drugi król był trochę lepszy, dał dwie dychy. Oprócz tego super linia nawet dała dychę i super siódemka dała mi tutaj dwójeczkę. No i tyle. Jak komuś się chce podliczyć <laughs> koszty i straty, no proszę, mi się już nie chce dołować jeszcze tym. I tak, no to tyle w tej części. No te lwy, śmiesznie, że <laughs> jeden i drugi tak się udało akurat. Chociaż małe sumy to i tak cieszy. Dobra, dziękuję Wam za oglądanie i za Wasze miłe komentarze zawsze pod filmikami. Buziaki, do następnego razu. Pa!